I pomodliliśmy się. I dostałem wtedy tą informację, że muszę to przez mikrofon ogłosić. Jakoś, nie wiem, zebrałem się w sobie, stanąłem przy mikrofonie i powiedziałem, że czekając na tą ceremonię, już wiem, że ta ceremonia się nie odbędzie, że rozbił się samolot, że mamy potwierdzenie o ofiarach śmiertelnych i mamy potwierdzenie o śmierci prezydenta i że właściwie jedna część tej ceremonii nigdy nie traci na aktualności, to jest msza święta. I że nie ma takiej katastrofy ludzkiej w naszym wymiarze, która by mogła unieważnić albo sprawić, że ofiara eucharystyczna byłaby nieaktualna. Jakoś to wydukałem z siebie i wtedy pamiętam taki młody kapelan ze Skierniewic, dzisiaj wiem, że się nazywa Zawiślak Konrad, stał i zaczął odmawiać koronkę do mikrofonu. To był akurat w przeddzień Święta Bożego Miłosierdzia i takim rytmicznym, męskim głosem, paciorek po paciorku recytował te wezwania dla Jego bolesnej męki. Ludzie odpowiadali i tak. I drugą rzecz niesamowitą wtedy stwierdziłem, że Polacy mają różańce po kieszeniach noszą, że tak tu jeszcze lewą ręką gdzieś tam telefonowali, a w prawej ręce różaniec i tak paciorek po paciorku tymi wspinaliśmy się, wydobywaliśmy się z tego bagna rozpaczy, jakiegoś takiego totalnego, takiego buntu, niezgody, niedowierzania. Przez to, że jako wspólnota mogliśmy odmawiać rytmicznie tą modlitwę, to sprawiało, że był jakiś rodzaj ukojenia jakiegoś, była jakaś rzeczywistość, która próbowała to porządkować w nas. Przynajmniej ja tak mówię o sobie, że mogłem się wokół czegoś obudować. Dopiero później, kilka dni później rozmawiałem z gdańszczaninem Piotrkiem Jankowskim, perkusistą. On mi powiedział, że on jest ewangelikiem, mówi, jak fajnie, że macie kościół. Polacy macie farta. On mieszkał wiele lat w Niemczech i mówi, że on sobie nie wyobraża, gdyby podobne doświadczenie dotknęło Niemców, to gdzie oni by się schronili wtedy? Myśmy się wtedy schronili w kościele, we wspólnocie, w wierze, w tym, że mamy ten kościół, albo mamy to, co bardzo nas łączy i tą tradycję narodową, patriotyczną, niepodległościową z tradycją rzymskiego kościoła. I później była ta noc powrotna do Warszawy, tym najdłuższym pociągiem, który mógł być przyjęty tylko przez jeden peron w Warszawie. To był peron na dworcu zachodnim.
Wtedy w tym pociągu w nocy usłyszałem po raz pierwszy z ust ludzi, którzy byli tam jako przedstawiciele rodzin katyńskich, czyli no domyślacie się Państwo, że to są osoby po 70. Te osoby z perspektywy swojego doświadczenia, z tego bólu, który przeżywały latami, mówią, nie wierzymy Rosjanom, czy to nie był zamach, czy to za tym nie stoi ktoś, czy w tym łap nie mieszał jakaś celowa historia. No. Z perspektywy ludzi, którzy przeżyli 50 lat walki o prawdę, którzy nie mogli zapalić świecy na grobie własnego ojca, którzy musieli ukrywać tę prawdę, a jakoś dodatkowego wymiaru te słowa nabierały. Później przyjechałem do Warszawy i Ewa zadzwoniła do mnie, myśmy się nie znali, poznaliśmy się tylko przez Michała Lorenza, jakaś pani dzwoni i on zaprasza mnie, żebym jej to opowiedział, to co teraz wam opowiadam. I ona uparła się, żeby zrobić to na krakowskim Przedmieściu. I wtedy pojechałem drugi raz, bo pierwszy raz byłem zaraz prosto z pociągu. I widziałem wtedy o 7 rano już zbierających się ludzi i tam morze zniczy. Tych zniczy było tyle, że one zajmowały właściwie cały chodnik, trotuar przed pałacem i taką rzeką światła łączyły się z takim świetlistym kręgiem wokół krzyża na placu Piłsudskiego. To jest kilkaset metrów. Sobie wyobraźcie tą rzekę ognia, która tam w nocy została ułożona przez ludzi. A ja wam ustawiłem kamerę, było jakoś tam po południu już. Zacząłem opowiadać wam to, co jej to, co państwu opowiadam. I nagle wokół nas pojawili się ludzie, ni stąd, ni zowąd, cały krąg. Stali i wsłuchiwali się to, co mówię, i później Ewka zaczęła drążyć, zadawać mi takie pytania głębsze, jakieś takie osobiste bardziej. Dopóki to było taką relacją reporterską, to mówię, okej, damy radę, jakoś tam opowiadałem, ale jak zaczęła tam gdzieś dopytywać tak, a ma taką umiejętność tak gdzieś docierania gdzieś do człowieka, do środka, to wtedy poczułem się bezradny i tak schodząc z linii strzału, mówię, może nie, może później, może... I nagle ktoś za mnie odpowiedział na to pytanie. Za moimi plecami usłyszałem głos człowieka, w związku z tym wystarczyło wrzucić kamerę i zaprosić go, to niech pan to powie jeszcze raz. I później druga, później trzecia osoba, później piąta. Słuchajcie, graliśmy do nocy. Ludzie sami podchodzili, chcieli dzielić się tym, co gdzieś tam im w duszy grało. I Skończyły nam się wszystkie baterie, wszystkie nośniki, na którym można było rejestrować informacje. Przelokowaliśmy się pod latarnię, bo było trochę jaśniej. No i wiedziałem, że następnego dnia muszę tu być, że oto mamy doświadczenie, to znaczy coś się dzieje takiego, co nie tylko należy rejestrować, bo mamy poczucie wydarzenia historycznego, ale również jakieś wielkie zobowiązanie do tych ludzi, którzy zaufali nam, którzy chcieli dzielić się tym, co czują. I tak powstał ten film. Pewnie większość z was ten film zna, ale ja nie wiem, jeżeli można tu świat przy tym, tak, to prosiłbym Państwa, żebyście mieli cierpliwość i obejrzeli jeszcze przez parę minut fragment tego filmu. Puściłem dwa fragmenty filmu i fragment trzeciego, jednocześnie mówiąc o tym. Dzięki.